Na 20 34 Julia Sands, Wet Wet Wet, 19 to Mark On, Tears Don't Lie, Annie Lennox, No More I Love You na miejscu 18, na 17 przedostatnia nowość The Beatles, Baby It's You, Rednex, Cotton Eye Joe na 16, 15 to Offspring, Self Esteem, 20 Fingers, Short Dick Man na 14, 13 to Snap, The First, The Last Eternity, na miejscu 12 2 Unlimited, Here I Go i 11 to East 17, ponownie do góry, Stay Another Day. A na 10 to dziś najwyższa nowość Strike You Should Do, Vangelis Conquest of Paradise. Niespodziewanie awansuje z miejsca 12 od razu na 9, z 7 na 8 spada Comic Relief, Love Can Build a Bridge. Scooter, Move Your Ass także obniża swoje loty z 5 na miejsce 7. Na 6 bez zmian Scatman Johnny i Scatman Rednex Old Babylon na miejscu 5 spadek z drugiego, na czwartym z ósmego The Outhere Brothers i Don't Stop Wiggle Wiggle. Na trzecim bez zmian Celine Dion, Think Twice. Na drugim niespodziewanie znów z czwartego Cranberries i Zombie po raz siódmy na szczycie europejskiej listy przebojów melduje się w tym tygodniu Ini Kamoze i Here Comes the Hotstepper.
The Eurochart Hot 100, number 1.
Za ostatnie 4 godziny dziękuję Marcin Jędrych. Życzymy Wam naprawdę wesołych świąt. Do usłyszenia.